KSIĄŻĘ HARRY NA KRAWĘDZI. Groźba samobójstwa, jeśli nie wróci do Wielkiej Brytanii, kryzys, który może go zniszczyć. Gwiazdka, kiedyś był symbolem nadziei nowej ery monarchii, uśmiechniętym księciem, który z dumą kroczył u boku matki, a potem, jako dorosły, wybrał własną drogę. Dziś znajduje się na emocjonalnej krawędzi. W cieniu palm Kalifornii, daleko od zimnych murów pałacu Buckingham, książę Harry zmaga się nie tylko z przeszłością, ale i z prawnym koszmarem, który może pozbawić go wszystkiego. Z jego ust padły słowa, które wstrząsnęły opinią publiczną: jeśli nie otrzymam schronienia w Wielkiej Brytanii, nie widzę już sensu życia. Co doprowadziło go do tej dramatycznej deklaracji? Czy szczerość w autobiografii może zniszczyć jego przyszłość w Stanach Zjednoczonych? A może cała ta historia to jedynie wierzchołek góry lodowej, za którą kryją się o wiele mroczniejsze sekrety, gwiazdka. Książę Harry, groźba samobójstwa, jeśli nie otrzyma schronienia w Wielkiej Brytanii, dramatyczna walka o przyszłość w cieniu kryzysu wizowego. Słońce Kalifornii wznosiło się wysoko nad horyzontem Pacyfiku, rzucając złocisty blask na spokojne wybrzeża Santa Barbara. Tam, gdzie fale delikatnie obmywały piaszczyste plaże, a palmy kołysały się w rytmicznym tańcu wiatru, w sercu jednego człowieka rozgrywała się zupełnie inna, burzliwa opowieść. Książę Harry, znany z życia pełnego królewskich blasków i dramatycznych zwrotów akcji, stanął na nieznanym gruncie, daleko od wypolerowanych korytarzy pałacu Buckingham i ceremonialnych rytuałów monarchii. Ucieczka od królewskiego dziedzictwa. Kiedy Harry wraz z żoną Meghan Markle opuścili brytyjską rodzinę królewską, wielu obserwatorów wierzyło, że nowy początek na amerykańskiej ziemi zapewni im wolność, prywatność i szansę na odnalezienie własnej tożsamości. Na tle kalifornijskich wzgórz, pośród luksusowych rezydencji i błysków fleszy, książę miał szansę na życie zgodne z własnymi zasadami. Jednakże za fasadą spokojnych spacerów po plaży i rodzinnych wypadów kryła się głęboka niepewność i narastający kryzys, zarówno emocjonalny, jak i prawny.
Mroczne tajemnice z przeszłości. W swojej przełomowej i kontrowersyjnej książce Spare Harry nie owijał w bawełnę, przyznając się do eksperymentów z narkotykami, od marihuany, przez kokainę, aż po magiczne grzyby. Te wyznania, ujawniające zarówno bolesne wspomnienia, jak i próbę odnalezienia siebie poprzez substancje psychoaktywne, stały się iskrą zapalną dla medialnej burzy. Publiczność, politycy, a przede wszystkim eksperci prawni zaczęli zadawać pytania, czy szczerość w tej materii mogła wpłynąć na decyzje imigracyjne? W Stanach Zjednoczonych, gdzie nawet dawne używanie narkotyków może być przeszkodą nie do pokonania, historia Harry'ego nabrała zupełnie nowego wymiaru. Prawo kontra przywilej. Na tle idyllicznej scenerii Kalifornii rozgrywał się dramat o wiele bardziej złożony niż życie w luksusowym rezydencji. Organizacja Heritage Foundation, wpływowy konserwatywny think tank, rzuciła wyzwanie Departamentowi Bezpieczeństwa Wewnętrznego USA. Jej przedstawiciele domagali się pełnej transparentności w sprawie wizy, na podstawie której książę mógł osiedlić się w Stanach Zjednoczonych. Czy książę, przyznając się do przeszłych eksperymentów z narkotykami, został potraktowany inaczej ze względu na swoje królewskie pochodzenie? A może celowo pominął pewne szczegóły w swoim wniosku wizowym? Każda z tych hipotez budziła kontrowersje i stawiała fundamentalne pytania o równość wobec prawa, niezależnie od pozycji społecznej. Między wolnością a odpowiedzialnością, choć na papierze historia Harry'ego zdawała się być triumfalnym dowodem na możliwość spełnienia amerykańskiego snu, rzeczywistość okazała się o wiele bardziej skomplikowana. Książę, korzystając z luksusowych przywilejów rezydencji wśród kalifornijskich wzgórz, znalazł się w pułapce prawnej niepewności. Każdy dzień przynosił nowe pytania o jego status imigracyjny, pytania, które mogły w każdej chwili przerodzić się w katastrofalną sytuację. Dramatyczne rozdroża i groźba ostateczna. W miarę nasilania się kryzysu, sytuacja osobista Harry'ego zaczęła przenikać do sfery publicznej w sposób nie do zatrzymania. W dramatycznym geście desperacji, książę rzekomo przekazał swojemu ojcu, królowi Karolowi, że jeśli nie otrzyma stałego schronienia w Wielkiej Brytanii, nie będzie miał innego wyjścia, jak popełnić samobójstwo.
To wyznanie, pełne emocji, bólu i ostatecznej rezygnacji, odbiło się echem zarówno w mediach, jak i wśród ekspertów prawnych, podkreślając, jak cienka granica dzieli życie pełne przywilejów od zupełnej izolacji i prawnej bezsilności. Polityka, prawo i międzynarodowe napięcia. Kwestia statusu wizowego Harry'ego stała się także areną rozgrywek politycznych. Krytycy wskazywali na możliwe konsekwencje, zarówno w USA, jak i w Wielkiej Brytanii. W tle pojawiały się spekulacje, że nawet Donald Trump mógłby wykorzystać tę sytuację, by podważyć rzekome przywileje elit i zasugerować, że nikt, nawet książę, nie stoi ponad prawem. Potencjalne ujawnienie dokumentów imigracyjnych mogłoby otworzyć nowy rozdział w debacie o sprawiedliwości, przejrzystości oraz o tym, jak dalece rząd jest w stanie chronić zarówno interesy publiczne, jak i prywatność swoich obywateli. Rozdwojone życie między dwiema krainami. Dzisiaj, podczas gdy Harry kontynuuje swoje życie w kalifornijskim luksusie, pozostaje zagubiony między dwoma światami. Z jednej strony, niezachwiana determinacja, by żyć według własnych zasad i przekształcać osobiste bolączki w publiczne wyzwania. Z drugiej, dramatyczna sytuacja, w której brak stałego miejsca w Wielkiej Brytanii, gdzie mógłby wrócić do korzeni i rodziny, staje się ciężarem nie do udźwignięcia. Brak jasności w kwestii statusu imigracyjnego rodzi niepewność, zarówno w życiu prywatnym, jak i w sferze politycznej. W obliczu potencjalnych konsekwencji prawnych, każde słowo, każde wyznanie może stać się narzędziem w rękach przeciwników. Podsumowanie: historia księcia Harry'ego to opowieść o człowieku rozdartego między tradycją a współczesnością, między przywilejami a odpowiedzialnością prawną. To dramatyczny portret osoby, która z jednej strony pragnie wolności i nowego początku, a z drugiej zmaga się z ciężarem przeszłości, bolesnymi wyznaniami i niepewnością jutra. Jego deklaracja skierowana do króla Karola, grożąca ostatecznym krokiem, jeśli nie zostanie mu przyznany dom w Wielkiej Brytanii, symbolizuje nie tylko osobisty kryzys, ale i szerszy, międzynarodowy konflikt wartości.
W świecie, gdzie prawo i polityka często splatają się z emocjami, historia Harry'ego stawia pytanie, czy naprawdę istnieje miejsce, gdzie nawet człowiek urodzony w pałacach może być równy wobec prawa, gdy jego życie zawisło na włosku? Ta opowieść, pełna dramatyzmu, emocji i napięcia, nadal się rozwija, a przyszłość księcia Harry'ego, zarówno w oczach prawa, jak i opinii publicznej, pozostaje niepewna. Jedno jest pewne, historia ta zmusza nas do refleksji nad granicami wolności, przejrzystości i sprawiedliwości w globalnym, nowoczesnym świecie.